Z kardiologicznego punktu widzenia ważnym powikłaniem cukrzycy jest choroba niedokrwienna serca. Choroba niedokrwienna serca może występować zarówno w przebiegu cukrzycy, jak i w trakcie stanów przedcukrzycowych. Choroba niedokrwienna serca jest następstwem nieprawidłowego leczenia cukrzycy. Schorzenie to przyczynia się do rozwoju niewydolności serca. Chorobę niedokrwienną rozpoznajemy na podstawie objawów, które może manifestować pacjent. Z reguły jest to typowy ból dławicowy, uciskający, ból zamostkowy. Natomiast u 10% diabetyków przebieg może być niemy, czyli pacjent może nie być świadomy zagrożenia, którym jest choroba niedokrwienna serca. Choroba niedokrwienna serca może być dzielona na dwie grupy zasadnicze, czyli na przewlekłe zespoły wieńcowe oraz na różne odmiany ostrych zespołów wieńcowych. W profilaktyce choroby niedokrwiennej serca odgrywa niewątpliwie istotną rolę styl życia, a także farmakoterapia. U wszystkich chorych z chorobą niedokrwienną serca i z cukrzycą powinno się stosować kwas acetylosalicylowy, zwłaszcza u pacjentów z grupy dużego i bardzo dużego ryzyka, a także u wszystkich pacjentów w ramach prewencji wtórnej po przebytych ostrych zespołach wieńcowych. Jeżeli chodzi o diagnostykę inwazyjną, na którą kardiolog zwraca pacjentowi w przypadku objawowej choroby niedokrwiennej serca, nadal złotym standardem diagnostycznym pozostaje koronarografia. Koronarografia polega na podaniu kontrastu do tętnic wieńcowych, na anatomicznej ocenie stopnia kalcyfikacji tętnic wieńcowych, a tym samym umożliwia wybór optymalnego sposobu leczenia, którym może być albo zabieg przezskórnej angioplastyki wieńcowej, czyli zabieg małoinwazyjny, lub zabieg kardiochirurgicznej rewaskularyzacji mięśnia sercowego, czyli implantacja bypassów, czyli zabieg w pełni inwazyjny. Kolejnym powikłaniem cukrzycy w przebiegu długoletniego postępu choroby jest niewydolność serca. Niewydolność serca może mieć charakter niewydolności z zachowaną frakcją wyrzutową lewej komory, jak i też z obniżoną frakcją wyrzutową lewej komory. Niewydolność serca niewątpliwie wpływa na zwiększoną chorobowość pacjentów z cukrzycą, zwiększoną ilość hospitalizacji, a także przyczynia się do zwiększonej ilości zgonów z przyczyn sercowych. Dlatego bardzo ważna jest profilaktyka zarówno pierwotna, jak i wtórna nagłego zgonu sercowego w tej grupie pacjentów. Zarówno kobiety, jak i mężczyźni są obarczeni takim samym ryzykiem nagłego zgonu sercowego. W profilaktyce wtórnej, jak i w pierwotnej uwzględnia się metody leczenia z zakresu kardiologii inwazyjnej, czy też z wykorzystaniem metod kardiochirurgicznych.
A w profilaktyce wtórnej implantacja urządzeń kardiologicznych, takich jak kardiowertery defibrylatory lub kardiowertery defibrylatory z opcją resynchronizującą u pacjentów, u których istnieją wskazania, czyli odpowiedni stopień zaawansowania niewydolności serca, a także obniżona frakcja wyrzutowa lewej komory, a także zmiany w zakresie zespołu QRS. U pacjentów z cukrzycą bardzo często rozwija się również choroba naczyń obwodowych na podłożu z reguły miażdżycowym, która może obejmować zarówno aortę, jak i tętnice obwodowe. Do tętnic obwodowych zaliczamy tętnice domózgowe oraz tętnice zlokalizowane w części obwodowej aorty. Bardzo częstym problemem miażdżycy obwodowej jest miażdżyca tętnic kończyn dolnych. Aby dokonać preselekcji pacjentów, u których mogą wystąpić takowe powikłania w grupie chorych z cukrzycą, bardzo ważne są badania przesiewowe, do których należy ocena wskaźnika kostka-ramię. Jeżeli wskaźnik kostka-ramię jest niższy od 0,9, przy braku objawów ze strony pacjenta należy rozpoznać chorobę naczyń obwodowych i rozszerzyć diagnostykę. Badaniem, które pomaga dokładnie zdiagnozować ten problem w gabinecie kardiologicznym, jest USG duplex. Inne badania, które już są bardziej zaawansowane, to na przykład tomografia komputerowa naczyń lub metody inwazyjne. W zależności od stopnia zaawansowania i występowania objawów u pacjenta możliwe są opcje terapeutyczne z zakresu chirurgii naczyniowej, małoinwazyjnej i inwazyjnej. Niestety, bardzo często rozsiany charakter miażdżycy może powodować objawy u pacjentów wynikające z niedokrwienia kończyn, jednakże metody leczenia inwazyjnego są u tych chorych po prostu niemożliwe. Wówczas pozostaje leczenie zachowawcze oparte o farmakoterapię, jak i też w miarę aktywny styl życia. Dlatego u tych chorych zaleca się często spacery do granicy bólu. Kolejnym ważnym powikłaniem, które występuje u pacjentów z cukrzycą, są arytmie. I to arytmie zarówno nadkomorowe, jak i komorowe. Spośród arytmii nadkomorowych szczególną uwagę należy zwrócić na możliwość występowania u pacjentów migotania przedsionków. Takie ryzyko istnieje w szczególności u chorych powyżej 65 roku życia, u których cukrzyca trwa już od wielu lat, u których występują powikłania neuropatii układu autonomicznego nerwowego i bardzo często pacjenci nie odczuwają zaburzeń rytmu serca. Dlatego chorzy ci w gabinetach lekarskich, nie tylko kardiologicznych, ale i u lekarza rodzinnego, czy też u innych specjalistów, powinni palpacyjnie mieć badane tętno, aby ocenić ryzyko możliwej arytmii.
Można również zastosować urządzenia przenośne, które umożliwiają zapis elektrokardiograficzny, np. EKG Holter 24-godzinny. Rozpoznanie migotania przedsionków ma bardzo ważne implikacje kliniczne, gdyż nierozpoznana choroba może prowadzić do zatorowości obwodowej, co w konsekwencji może zaowocować udarem ośrodkowego układu nerwowego lub zatorowością naczyń obwodowych, czy to w zakresie jamy brzusznej, naczyń wieńcowych, czy tętnic kończyn dolnych, prowadząc do ich utraty.